Padło na Agrifaka, na tego Agrifaka bardzo zaawansowanego Condor pięć, ale też z tymi wszystkimi systemami H T A i D D P, czyli H T A, czyli wspomagane powietrzne, powietrzem po to, żeby mieć stuprocentową skuteczność, jeżeli chodzi o zabiegi fungicydowe, no bo wtedy wspomaganie powietrzem ciecz, no, daje nam możliwość zastosowania tej drobnej kropli, która gwarantuje no, maksymalne pokrycie po prostu tej powierzchni zielonej. No i w walce z, insekt-, z insektami, tak, kiedy my musimy dotrzeć nawet pod liść, czyli ten, e, e, wariant techniczny, czyli wspomagany powietrzem H T A, on się doskonale jakby sprawdzał. E, natomiast drugi element, który, na który też chcieliśmy stawić, to chcemy być gotowi i byliśmy gotowi na, e, selektywne wykorzystanie po prostu też, e, zabiegów środków ochrony roślin w pikselu, jaki sobie tylko wyobrazimy. I AgriFac, em, poprzez zastosowanie belki, e, trzydziestosześciometrowej, która jest bardzo inteligentną belką, i rozmieszczeniem dyszy, e, co dwadzieścia pięć centymetrów daje nam możliwość zastosowania praktycznie dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć w takim pikselu po prostu i trafienie w, indywidualnie w roślinę po mapowaniu pola czy po, mm, przelotem po prostu dronu, który jest w stanie zidentyfikować zielone na brązowe, albo zielone nawet w zielonym, czyli już też testowaliśmy sobie te rozwiązania. No i jakby podsumowanie jest takie, trafia na Agrifaka, jako AgriFac, jako jeden z niewielu dostawców naprawdę na rynku dał nam możliwość zastosowania dwóch te-, technologii, czyli selektywnego, y, oprysku, czyli w punkt, na, takiego bardzo precyzyjnego i także zastosowania wspomagania powietrzem, no bo, y, sami wiecie doskonale, że albo wykupujemy o-, rękaw z ręk-, y, opryskiwacz z rękawem, albo z, y, inteligentnymi dyszami, tak? No bo w-, wiadomo, że to jest, y, w-, raczej niemożliwe, żeby mieć dwie technologie. AgriFac takie rozwiązanie nam po prostu dostarczył i dlatego padło na Agrifaka.